Jezus mówiąc o czasach ostatecznych, mówi do uczniów, że nie przeminie to, to pokolenie, aż wszystko się stanie. Nie przeminie to pokolenie, aż już nadejdzie Królestwo Boże. I moglibyśmy pomyśleć, może część z Was właśnie tak pomyślała, że coś, Panie, panie Jezu, może coś pomyliłeś się. Minęło to pokolenie e, tych, którzy żyli, kiedy Ty byłeś na Ziemi i wszystko się wypełniło. No tak, te wątpliwości mogą się pojawiać ze względu na to, że kojarzymy nadejście Królestwa Bożego z ponownym nadejściem Jezusa Chrystusa, tak, z wypełnieniem czasów. Ale Jezus mówi wyraźnie, że to wszystko, to pokolenie nie minie, aż nadejdzie Królestwo Boże, które rzeczywiście nadeszło. Bo Królestwo Boże to nic innego jak królowanie Boga, jak pozwolenie Jemu, żeby On zakrólował. I Jezus wypełnił swoją misję. Jezus... Przyniósł na ziemię Królestwo Boże. Tak, oczekujemy na Jego ponowne przyjście i oczekujemy na niebo, ale Królestwo Boże jest koło nas i warto, żebyśmy sobie o tym uświadamiali. Tam, gdzie my oddajemy Panu Bogu nasze życie, tam, gdzie my oddajemy Mu władzę, królowanie, tam jest Królestwo Boże i słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii wypełniły się w sposób doskonały.